Słuchajcie, tyle się dzieje, że trudno coś zrelacjonować, ale to spróbujemy wybrać najciekawsze momenty, najciekawsze wydarzenia. A pierwsze jest takie wydarzenie, że Platforma odpuściła PiSowi aresztowania. Nie chcę po prostu, żeby to było, że na przykład przejmujemy media siłą, a czy że na przykład tych dwóch baranków, Kamińskiego i jego męża Wąsika, aresztujemy, czy na przykład Dudę pacyfikujemy. Po to właśnie Bodnar jest wprowadzony jako minister sprawiedliwości i prokurator generalny, żeby on właśnie zmiękczał tego typu historie. Wiem, że wszyscy Polacy oczekują, że pisowcy będą aresztowani, a najlepiej rozstrzelani, prawda, za te zbrodnie wojenne, jakie przeciwko Polsce poczynili. No ale po prostu Tusk idzie na to, co Wałęsa, że na spokojnie, niech to sądy rozstrzygają, a nie można tego skumulować, bo wyjdzie, że po prostu my się mścimy, a nie, że naprawiamy Polskę. I są tacy są zmiękczacze właśnie jak Bodnar wstawieni, którzy po prostu no idą na tak zwaną miękką politykę, będą sprawdzać w starych dokumentach nieprawidłowości i po prostu je przywracać. I tak po kolei wszystkie sprawy są przywracane, no bardzo wolno, bo Bodnar no to taka trochę, wiecie, fujara, co nie? On tam może dwie sprawy, gdyby był Giertych, no to już by wszyscy byli aresztowani i wszystkie sprawy byłyby wygrzebane, a tak mamy taką sytuację, że ci ludzie po pierwsze wchodzą wciąż na przykład do Sejmu, ten Wąsik z Kamińskim, chociaż to jest nielegalne. No jak ty, jakbyś, ty człowieku, jakbyś był posłem, tak, i byś miał prawomocny wyrok, to w życiu byś do Sejmu nie wszedł, no a w związku z tym, że to są pisowcy, no to się trochę jak za jakim obchodzą, żeby nie było, że jakaś tam zemsta czy coś, tak. No. No i oczywiście a propos ich, tylko już słowem kończącym, to, że oni jakieś tam odwołania złożyli do Sądu Najwyższego, a tutaj oczywiście Hołownia dał ciała, bo zamiast napisać, że to ma iść do Izby Pracy, to napisał do Sądu Najwyższego, a Sąd Najwyższy sobie sam to wybierze. No i oczywiście wskaże Izbę Pisowską, czyli tą Izbę Karną, która jest nieuznawana przez sądy europejskie i sądy polskie również. Więc to, co orzeknie, jakby nie ma żadnego znaczenia. Tylko że on ma orzec tylko to, że czy Hołownia dobrze zrobił, że te mandaty im zawiesił, czy nie. No a jeżeli był prawomocny wyrok sądu, no to musi on tylko potwierdzić decyzję Hołowni. Ten sąd nie jest od tego, żeby decydować, czy oni są winni, czy niewinni, bo to jest jakby materia procesu karnego i on jest zakończony. To jest jakby kwestia procesu tego, czy Hołownia właściwie odwołał, prawda? Czy była podstawa, no. A skoro była podstawa, bo wiem, że była podstawa, no to on tylko to uzna, że była podstawa i to wszystko, ale to W żaden sposób nie powoduje, że na przykład mandat poselski jest niewygaszony. On jest wygaszony z dniem decyzji. Sąd Najwyższy działa na zasadzie kasacji, tak? Czyli nie wstrzymuje biegu ważności terminu wykonania jakichś czynności prawnych. Czyli tak samo jak jest prawomocny wyrok drugiej instancji sądu okręgowego, no to już to tak naprawdę na sali mogą być aresztowani, doprowadzeni do aresztu. A to, że tam się później będą do Sądu Najwyższego kasację wnosić, to już to nie wstrzymuje tego, że będą siedzieć sobie w więzieniu i czekać na wynik tej kasacji. To samo tutaj, oni już nie są posłami i nie mają prawa wchodzić nie mają wchodzić w prawa do Sejmu, a to, że ich Hołownia wpuszcza, no to jest taki akt, no uważam, słaby, no, żeby nie pokazać, że są jakimiś tam, o właśnie jak to mówią, więźniami politycznymi. Tylko przynajmniej przypominam, że więzień polityczny to jest ktoś taki, kto jest w opozycji, a nie ktoś taki, kto był w rządzie. A oni byli skazani za to, że jak byli w rządzie, a nie jak byli w opozycji, tak? No, opozycjonistą jest powiedzmy, nie wiem, no ten Poczobut, czy ktoś, kto działa przeciwko rządowi, no. A rząd mając wszystkie organa władzy, po prostu go aresztuje, no. A oni byli skazani, jak byli u władzy, a nie jak byli w opozycji. Czyli zostali skazani za to, jak rządzili, a nie za to, jak walczyli z rządem, no. W ten sposób, więc tutaj nie ma <laughs> mowy o żadnym politycznym. Już abstrahując od tego, że są zwykli bandyci, którzy po prostu fabrykowali dokumenty po to, żeby udupić Leppera na zlecenie Kaczyńskiego, a jak się nie udało, to go zamordowali. Pamiętacie, że Lepper dostał dokumenty o tym, że Kaczyński jest ruskim agentem i za tego po prostu Kaczyński kazał powiesić. No. I się wszyscy w Warszawie śmieją, że Lepper się 3 razy wieszał, bo go 2 razy w domu nie było. No. No i to tak a propos Leppera i tych dwóch panów, którzy mają na sumieniu naprawdę wiele gorsze rzeczy niż gest Kozakiewicza. I tu przejdę szybko a propos gestu Kozakiewicza, bo pan Jarosław Kaczyński, poseł Jarosław Kaczyński, wciąż też dziwne, że jeszcze nie Jarosław K. aresztowany, no ale no to tak, Bodnar jeszcze sprawy tej łapówki Kaczyńskiego na przykład nie kazał, żeby to ponowić. Dziwne. No, uważam, że od razu powinien być aresztowany Kaczyński, no ale to, tak jak mówię, no nie pasuje do Platformy zupełnie ten człowiek, no ale to taka wola Tuska była. W każdym razie gest Kozakiewicza wszyscy widzieliśmy, jak pokazał, obrzydliwy. Bo to wiesz, tak Polak pokazywał Rosjanom, czyli Kozakiewicz, to było fajne. A jak ruski agent pokazuje Polakom, no to jest słabe. No i ten Kamiński, ruski agent kolejny, znaczy on nie był rosyjskim agentem, ale skoro działał w interesie rosyjskich agentów jak Kaczyński, Macierewicz, no to staje się z automatu ich kolaborantem i ruskim agentem. No i Kaczyński ten miał wywiad, słuchajcie, w telewizji, powiedział, że To jest nieprawda, to jest urojony świat, nie było żadnego gestu Kozakiewicza, on go nie widział i go nie potwierdza i wszyscy, którzy tak mówią, to kłamią. Czy pamiętacie, czy Kaczyński po prostu odleciał, no to jest dziadek, który odleciał, on już po prostu nie widzi, albo po prostu jemu się wydaje, że jak czegoś po prostu nie ma, to czegoś on nie chce uznawać, to po prostu tego nie ma, no i tak ma być, no. Tak przez 8 lat miał, bo w TVP kreowali fikcyjną rzeczywistość. I teraz są właśnie dwa pytania, czy on faktycznie wierzy w to, że jak on nie chce w to wierzyć, to tego nie ma. Na przykład ja nie chcę wierzyć, że jest zima, tak? Że pada deszcz, uważam, że jest słońce. I chcę włączyć TVP i chcę, żeby w TVP było słońce, że świeci, że dzisiaj jest 40 stopni, tak? I pytanie, czy to jest choroba psychiczna, czy nie? A drugi, że po prostu on notorycznie kłamie, co też kłamie, wiadomo, że po prostu on tego nie ma i koniec. I tak dalej, ale wszyscy raczej uważają, że to jest choroba psychiczna, że po prostu on się przez 8 lat przyzwyczaił do tego, że to, co on mówi, tak ma być, a jak tak nie jest, to po prostu, tak jak nazwał dziennikarzy, to są jacyś coś tam opłacani, żeby coś utrzymać, nie wiem, ta narracja jest tak bez sensu. Tak samo jak ta narracja, że jakiś tam marsz milionerów, tak, ma być, no. Bo pamiętacie, jak Tusk miał marsz miliona serc, milion ludzi było w Warszawie, pamiętacie, tam to 1 100 000 było ludzi było w Warszawie chyba, czy 1 250 000, jakoś tak. Nie wiem, ja pytam, jak byłem na tych dwóch marszach i na pierwszym było 650, a na drugim coś było milion coś z hakiem, jak liczyliśmy, no. No. I on teraz też <laughs> będzie ludzi, milion ludzi będzie, no. I zawołuje wszystkich do marszu. No, żadnego marszu nie będzie miliona ludzi, tylko to będą jacyś emeryci przywiezieni, ogłupieni tym TVP. A teraz Republiką, która ma być zamknięta za te wypowiedzi haniebne tego całego ich kabareciarza, który ma order bohatera polskiego od Andrzeja D. To jest ten, no chyba jeszcze nie jest aresztowany, więc mogę powiedzieć od Andrzeja Dudy. I on takie rzeczy mówi po prostu, że no, nie nawołuje do nienawiści, do mordowania tych uchodźców w barakach w Auschwitz. No. Może riposta byłaby nawet śmieszna, gdyby to był fakt, że Niemcy faktycznie są jakimś agresorem względem nas obecnie i nam coś nakazują. A oni nawet nie wiedzą, że nie ma żadnej alokacji emigrantów, ponieważ Polska ma Ukraińców i w tym momencie, wiesz, nikt nam emigrantów nie da do Polski, więc to jest totalnie bez sensu. No. No i co? No i ten marsz ma być w Warszawie, tak zwany marsz milionerów, <coughs> czyli tych wszystkich, którzy miliony pokradli, łącznie z tym oszustem, co był ministrem cyfryzacji i te respiratory posprzedawał, tyle co miał to kraść, a on jeszcze bezczelnie po telewizji chodzi z tym mastalerkiem, jakieś głupoty gadają. Obóz tak zwany 13 grudnia, czyli obóz pisowski, kiedy przestał być oficjalnie rządem.
Konotacje z Jaruzelskim są najbardziej na miejscu. Nazywa się obozem patriotycznym, tylko nie dodaje, że patriotycznym względem Rosji. No, czyli opozycja tak zwana patriotyczna, czyli opozycja patriotyczna względem Putina, czy opozycja ruska, można powiedzieć. No, no i totalna też, bo wszystko totalnie blokują. Więc mamy opozycję totalną, opozycję patriotyczną względem Putina i mamy rząd polski, patriotyczny, narodowy w końcu, propolski. Też jest miłe, no. To tak w dużym skrócie, bo resztę to ja naprawdę podziwiam, że ci pisowcy chodzą jeszcze i jeszcze się uśmiechają. I to jest najbardziej bezczelne w tym wszystkim, no. A oni są wciąż z nimi na miękko i uważam, że jak na miękko będą tak traktować, to nie jest dobre. Tu musi być ostre cięcie, naprawdę. No. Ja nie mówię, żeby ich od razu zabijać, bo kara śmierci w Polsce jest zabroniona, ale ich wyłapać i wszystkie te majątki skonfiskować, no, na początek. No. A bo ci, co oglądali TVP, TVP znaczy, to oni przez 8 lat tak będą uważali, że to są wszystko rzeczy wymyślone, nawet jak oglądają wiadomości na TVP teraz już, to oni w to nie wierzą, bo oni po raz pierwszy Tuska widzą w telewizji i oni po prostu, wiesz, przez 8 lat jak żyjesz w kłamstwie, że cię żona zdradza, a ona ci mówi, że cię kocha, no to głupio ci później uwierzyć, jak widzisz, no, zdjęcia, że cię zdradza, no i uważasz, że to jest po prostu mistyfikacja, no. To samo jest z pisowcami, oni po prostu w to nie wierzą i po prostu wypierają prawdę, no. To będzie długi proces, zanim się po prostu im w głowach poprzestawia. Ale jak nie pamiętałem, to niech spojrzą na rachunki za prąd, no. Niech pomyślą, czy w Polsce Putin nam regulował ceny, czy nie, no. Chociaż tam, z tego co pamiętam, kłamali, że to na całym świecie tak do góry poszło. A w Polsce było najdrożej, pamiętacie, no. No dobra, to tak w skrócie dzisiejsze wiadomości. Pozdrawiam was.